Wszystko zaczęło się 3 lata temu, od kantu wszechczasów. Czym był COVID? Pretekstem. Potrzebowali go żydowscy globaliści, którzy chcieli zniszczyć świat, jaki znamy, i znaleźli go. Na to nałożyła się wojna. Czym jest wojna? Chciał jej Putin, dlatego że marzyła mu się Wielka Rosja, ale chcieli także Amerykanie, którzy potrzebowali wojny zastępczej. Na to nakłada się kryzys wszechczasów, tak go nazywają. Jest wynikiem COVID, ale także wojny. Jeżeli do tego dołożymy zagrożenie ze strony Niemiec, Niemcy znów się zbroją. Kanclerz Scholz zapowiedział, że wydadzą 100 miliardów euro na zbudowanie najpotężniejszej armii NATO w Europie. I do tego jeszcze dołożymy zagrożenie ze strony organizacji żydowskich, które ostatnio wsparł Antony Blinken, sekretarz stanu USA, który przypomniał to, co wcześniej mówił Mike Pompeo. Polacy, musicie zapłacić. A mówimy o setkach miliardów dolarów, których nie mamy. Jeżeli nie będziemy w stanie zapłacić pieniędzmi, grożą nam przekształcenia własnościowe. Dokładnie o tym mówi Jerzy Kwaśniewski z Ordo Iuris, który mówi: nasza sytuacja stanie się szczególnie dramatyczna w tym momencie, w którym zagrożenie zewnętrzne będzie tak trudne, sytuacja międzynarodowa będzie tak trudna, że będziemy musieli uznać te roszczenia, które grożą przekształceniami własnościowymi, a więc także oddaniem części ziemi. Będziemy musieli uznać te roszczenia za mniejsze zło, inaczej zostaniemy sami. Proszę Państwa, na naszych oczach realizuje się ten scenariusz z filmu Powrót do Jedwabnego. O tym wszystkim będziemy rozmawiać w Święto Niepodległości, w najwłaściwszym po temu czasie. 11 listopada o godzinie 17:30 na naszym spotkaniu autorskim dotyczącym książki Strefa Zgniotu przy ulicy Szwedzkiej 2. 17:30, Szwedzka 2, Dzień Niepodległości. Czekamy na Państwa razem z Tomaszem Budzyńskim. Premiera książki Strefa Zgniotu. Wstęp wolny. Serdecznie zapraszamy.